Witam serdecznie, z tej strony Kuba ze Swimminglab. Witam Cię w kolejnym odcinku vlogów. Dzisiaj temacik bardzo praktyczny, bardzo konkretny, bez zbędnego gadania, bez nadmiernego teoretyzowania. Mianowicie pomówimy sobie o rotacji i spróbuję rozwiać wszystkie Wasze wątpliwości, ponieważ często o to pytacie, ja często o tym mówię, bo jest to super istotny element kraula i stylu grzbietowego, bo jest to nieodzowny element właśnie stylu osi długiej, tam gdzie właśnie rotujemy się wzdłuż tej naszej osi długiej, tak jakbyśmy byli nabici na szaszłyk, często właśnie o tym mówię, czyli tak jak mamy kręgosłup, od czubka głowy po pięty przechodzi nam oś długa naszego ciała i wzdłuż niej się rotujemy. Rotujemy się różnie, są różne szkoły, różnie ludzie tłumaczą. Wyróżniamy tą rotację barkową, czyli nie chodzi o wewnętrzną, zewnętrzną rotację w samym stawie, tylko o skręt barkami w lewo, w prawo. Tak samo możemy mówić o rotacji na biodrach, czyli jeżeli ja będę dzisiaj się odnosił do rotacji barkowej lub biodrowej, to nie chodzi o z perspektywy właśnie fizjoterapii rotację wewnętrzną, zewnętrzną w samym stawie, tylko o kręcenie ciała w odpowiednim kierunku. To chciałbym, żebyście pamiętali na starcie, żebyśmy się też dobrze zrozumieli. Dużo pytań było o rotację. Po co, dlaczego w ogóle rotujemy, jaki jest cel tej rotacji, jak głęboko, to jest bardzo fajne pytanie. Kolejnym fajnym pytaniem jest, czy rotujemy tak samo na barkach jak na biodrach, albo raczej czy rotujemy tak samo biodrami jak barkami. No i jak głęboko, to chyba taki klasyk, jak mocno się rotować, bo często mówię o przerotowaniu albo o zbyt małej rotacji. To o tym wszystkim dzisiaj szybciutko, żeby nie przedłużać. Do brzegu, do brzegu, Kubuś. W związku z tym rotacja, ja wyróżniam cztery funkcje. Przede wszystkim pomaga nam w przeniesieniu ręki nad wodą. Tak? Jeżeli się rotujemy, to dużo łatwiej nam przenieść rękę nad wodą w tym kształcie, który gdzieś tam jest dla nas optymalny w kraulu. Niezależnie, czy to będzie ręka prosta, czy zgięta, bez rotacji bardzo ciężko jest przenieść rękę nad wodą i to dobrze widać na przykładzie delfina, na przykładzie stylu motylkowego, tak? Jeśli nie ma rotacji w delfinie, a nie ma, jesteśmy na płasko, klatą skierowani w kierunku dna, w kierunku podłogi, rotacja nie występuje, to to przeniesienie ręki nad wodą jest bardzo trudne. W stylu klasycznym nie ma rotacji, ale technika wymusza na nas przeniesienie ręki w wodzie niejako, jest to nieekonomiczne, a w kraulu dzięki rotacji mamy tą swobodę przeniesienia ręki nad wodą tak jak chcemy i tam jest dużo, dużo furtek do wyboru. Dzięki rotacji otwiera nam się cała przestrzeń nad wodą i te zakresy, które mamy jako ludzie, możemy sobie wykorzystać. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, rotacja pomaga nam w opływowości. Mniejszą powierzchnią ciała przecinamy wodę, mamy mniejszy opór czołowy w sytuacji, kiedy jesteśmy zrotowani, czyli jesteśmy bardziej jak kajak niż jak taki kontenerowiec, tak?
Mniejszą powierzchnią przecinamy wodę, ponieważ wtedy akurat drugi bark jest nad wodą. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, ta ręka prowadząca też działa troszeczkę jak w takich super szybkich pociągach mamy te długie nosy, tak samo ręka prowadząca w momencie, kiedy jesteśmy zrotowani, działa tak samo, my się za nią niejako chowamy i układamy w pozycję hydrodynamiczną, parafrazując tą aerodynamiczną z roweru triatlonowego czasowego. To jest kolejna rzecz. Kolejna sprawa, trzeci element. Rotacja pomaga nam w napędzie. Jeżeli my się zrotujemy w odpowiednim momencie, odpowiednio zaangażujemy mięśnie korpusu, klatki piersiowej, pleców, wszystko, co się dzieje wokół naszej miednicy, mięśnie brzucha, pośladki, czyli zrotujemy się, to dużo łatwiej będzie nam pociągnąć ręką w tył i wygenerować napęd. Sama ręka to jest dość mały mięsień, ale jak fajnie się postabilizujemy i zgramy to w czasie, to dużo łatwiej nam będzie się napędzić. Czyli mamy opływowość, przeniesienie ręki nad wodą, napęd. I jeszcze chodzi mi po głowie jeden temat, już przypomniało mi się, dużo łatwiej nam jest nabrać powietrze, jeśli zrotujemy. Bardzo łatwy test można wykonać. Połóżmy się na wodzie, na płasko, można sobie tam w nogi włożyć jakąś deseczkę pullboya albo oprzeć nogi na drabince, byleby być płasko całkiem na wodzie. I spróbujcie wtedy samym ruchem głowy, odkręcając głowę na bok, samą szyją niejako, wziąć powietrze. Gwarantuję Wam, 99% z nas nie ma w ogóle takiego zakresu, żeby ten ruch wystarczył nam do poboru powietrza. A wystarczy się zrotować i w ogóle bez żadnego jakiegokolwiek ruchu głową, szyją, będziemy w stanie nabrać powietrza, wyciągnąć głowę, usta nad taflę wody. Czyli ja tutaj taką wizualizację chciałbym Wam wrzucić, że powietrze nabieramy biodrem tak naprawdę, a nie ustami i głową. Czyli jeżeli biodro wyjdzie do tafli, to o niebo łatwiej będzie nam nabrać powietrza. Także cztery elementy, tak? Łatwiejsze przeniesienie nad wodą, łatwiejszy napęd, mniejszy opór czołowy, czyli opływowość i pobór powietrza. Myślę, że te cztery argumenty już przekonają Was w 100%, że powinniśmy się rotować. A teraz przejdźmy sobie do tych tematów, które poruszyłem na starcie, czyli jak głęboko się rotować i czy rotujemy barkami i biodrami tak samo. No to pytanie teraz jest, jaki jest Twój cel, jak płyniesz, kim jesteś w ogóle, tak? Tak <laughs> można powiedzieć górnolotnie, kim jesteś, jakim pływakiem jesteś, na jakim poziomie zaawansowania. Bo tu nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Można się rotować 45 stopni i to wystarczy. Można się rotować 60 stopni, można nawet 90, jak ktoś ma ochotę.
Byleby nie było tego przerotowania, czyli 90 stopni uznajemy jako tą maksymalną głębokość rotacji. W sytuacji, kiedy klatka piersiowa będzie skierowana już na ścianę, nasze barki będą wręcz pionowo, czyli już głębiej niż to 90 stopni nie rotujemy. 45 stopni, bo mówię, że powinno wystarczyć, to też w sytuacji, kiedy to przeniesienie ręki nad wodą nie będzie takim idealnie wysokim łokciem, bo może nam braknąć fizycznie miejsca. Po prostu wtedy będziemy zahaczali dłonią i nadgarstkiem o podłogę. O podłogę, przepraszam, o taflę wody. Zamyśliłem się. Także jeżeli chodzi o głębokość, ten zakres między 45 stopni a 90 to powinien być zakres optymalny dla wszystkich, a teraz jak głęboko, to kwestia właśnie jak płyniemy. I zależność jest następująca. Czym płyniemy dłuższym kraulem, w sensie długi krok, spokojny, dostojny, na długim wyleżeniu, tym ta rotacja będzie głębsza, bardziej w kierunku 90 stopni. Czym ten kraul będzie bardziej taki z pazurem na wyższej kadencji, może właśnie bardziej na wzburzone wody otwarte, albo na pralkę triatlonową, albo po prostu płyniemy na krótszym odcinku, dużo mocniejszym kraulem, gdzie jakby ta długość wyleżenia nie jest dla nas priorytetem, tylko właśnie prędkość, to wtedy będzie mniejsza ta głębokość rotacji, będzie płytsza rotacja, tak? Także chciałbym, żebyście mieli na uwadze, że to jest suwak. Czym płyniemy dłuższym, luźniejszym, bardziej dostojnym kraulem, tym się bardziej rotujemy, a czym płyniemy takim bardziej szybkim, można powiedzieć, z pazurem, to tym się mniej rotujemy. Druga sprawa, czy rotujemy tak samo barki i biodra? Ja często mówię o tym, że tak, rotujemy tak samo głęboko barki i biodra, ponieważ jest to dużo łatwiejsze do wykonania, ale wiem, że dużo osób tłumaczy, że barkami rotujemy, załóżmy x, niech będzie na potrzeby tego nagrania 60 stopni, to na bioderkach rotujemy o połowę mniej. I oczywiście ja tą argumentację rozumiem i też się pod tym podpisuję. To jest fajna wersja, naprawdę ma to dużo argumentów takich, które rozumiem i sam z tego korzystam często, ale jest to trudne do wykonania w nauczaniu, w doskonaleniu. W treningu, na tych wyższych poziomach jak najbardziej tak. I teraz pytanie oczywiście nasuwa się, no ale dlaczego rotować mniej na nogach, skoro na barkach się rotuje głębiej? To będzie skręt ciała, wtedy te mięśnie już nie trzymają tak dobrze, tak? Skoro na barkach jestem skręcony 60, na biodrach trochę mniej, no to ta taśma po korpusie jest delikatnie rozciągnięta, te mięśnie już nie stabilizują nas tak fajnie. To jest argument na nie, żeby nie rotować w ten sposób. Ale znowu z drugiej strony, jeżeli zostawimy biodra nieco bardziej płasko, to wtedy możemy bardzo fajnie wykorzystać ciągłą pracę nóg. Dlatego uważam, że jeśli rotujemy mniej, no to powinno iść w parze z włączonymi nogami. I to jest jakby idzie, to się uzupełnia z tym, co mówiłem wcześniej.
Możemy rotować mniej, pod warunkiem, że wtedy płyniemy na krótszym odcinku, na czas, albo chcemy przyspieszyć. Wtedy włączamy nogi, delikatnie spłaszczamy styl. I to też jest zależność właśnie, czy płyniemy wolniejszym kraulem, tym na biodrach się bardziej bujamy. A znowu drugie spektrum tej skali to będą sprinterzy, którzy mają wręcz zakaz rotacji na biodrach. Tam nogi są super poblokowane i rakieta, która napędza nas jako super mocne doładowanie z tyłu, a jako silniczki jako nogi napędowe. Także ja tą argumentację w 100% rozumiem, ale zdaję sobie też sprawę z tego, że większość z Was nie jest sprinterami. Większość z Was to są osoby dorosłe, amatorzy, doskonalący lub nawet uczący się. To wolałbym tą wersję, gdzie faktycznie rotujecie się, taka wizualizacja jak długopis albo jak pal drzewa, całe ciało w jednym stabilnym kształcie. Wtedy fajnie, fajnie to wychodzi. Oczywiście ćwiczenia najprostsze to w ogóle programowanie układu nerwowego przed lustrem. Wystarczy sobie po umyciu zębów spojrzeć samemu sobie prosto w twarz, co już może być wyzwaniem dla co niektórych, ale to też oczywiście żartując, wystarczy sobie spojrzeć prosto w twarz i zrotować się 90 stopni, przytrzymać chwilę tą pozycję, sprawdzić, czy nas czasem szyja nie ciągnie, czy w ogóle tą pozycję mamy do wykonania. Kolejna sprawa, jak na lądzie wychodzi, to możemy sobie zrobić to w delikatnym opadzie. Też możemy się porotować, ale już z tą wizualizacją, że patrzymy w podłogę, a płyniemy do przodu. No i jak wychodzi, to możemy powolutku próbować sobie w wodzie. Dużo osób uczy rotacji na plecach najpierw, no bo jest dostęp do powietrza, a dopiero później na brzuchu. Ja troszkę od tego odszedłem, tej rotacji na plecach już nie uczę, bo i tak się woda wlewa do nosa, i tak jest walka o przetrwanie, a dużo częściej u mnie na zajęciach pływa się kraulem niż grzbietem, dlatego wolę tą wersję z buzią w wodzie. Najwyżej po prostu jak nie ma dostępu do powietrza, to zatrzymujemy się i startujemy dalej, a nie ma co ukrywać, ja bardzo często w doskonaleniu wykorzystuję fajkę czołową i to jest wzorowy sprzęt, który nam sprawę oddechu odkłada na bok i możemy się skoncentrować tylko i wyłącznie na tej rotacji. I też w ćwiczeniu zawsze podkreślam, w ćwiczeniu 90 stopni rotujemy zawsze pełny zakres, czyli płasko 90, płasko 90, potem jako progresja już 90, przejście 90, czyli takie płynne przejście z jednego boku na drugi bok. A w kraulu sobie potem sami wybierzecie, tak? Czy 60 stopni, czy 45, ma być Wam wygodnie. Na pewno rotujemy, a tą głębokość dostosowujemy sobie do własnych potrzeb. Myślę, że ten temat na dzisiaj możemy zostawić. Jakbyście mieli jakiekolwiek wątpliwości, śmiało dawajcie znać. Z mojej strony to wszystko, jeżeli chodzi o rotację. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.